No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Nasz maraton z mapeczek cały czas trwa. E, dzisiaj typ mapy, którą wszyscy uwielbiamy, mapa typu, e, mapa przygodowa, komediowa. E, autor pisze sam o swojej mapie, że jest e, mapa pozbawiona sensu i logiki. E, i jest głupkowata, więc no cóż, może być ciekawie. Autorem tej mapy jest TheDino trzy, e, mapa jest pod tytułem Confusion. E, fabuły nie mam tutaj opisanej, ale ponoć będziemy mieli tutaj beczkę śmiechu. <laughs> Ha, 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 dobra. Słuchajcie, w takim razie zaczynamy. Już niepokojące rzeczy zauważyłem na samym spawnie. Otóż mamy tutaj, zobaczcie, kilka marchewek, które może nam się przydać. Myślę, że trzy staki nam wystarczą. Mamy tutaj też blok rudy kwarcu, który jest podpisany znakiem zapytania oraz pochodnia, która mm, ma być, która, która raczej jest niepotrzebna. No wydaje mi się, że jednak się przyda. Tu jest jakiś blok węgla, tutaj jest jakaś krew, tu jakieś notebloki. No powiem wam, że dzieje się tutaj dość sporo już na samym spawnie. Mój kanał na YouTube, start, minecraftowa muzyka, jak tam chcesz, start. Okej, no dobra, no zobaczmy, o co tutaj chodzi. Startujemy. Świetnie ci idzie. Wiem, dziękuję bardzo. Okej, w porządku, co się tutaj dzieje? Eee, find the button. O nie, to będzie złe. To na pewno będzie jakiś gruby troll na tej mapie z tym find the button. Find the button. Nie będzie żadnego przycisku, prawda? No. Autorze, jeśli już na starcie chcesz sobie tutaj u mnie przegrzebać i robisz ze mnie głupka, jak szukam tego przycisku. O nie, to już, to już nie zagram w żadną twoją mapeczkę. Chociaż już kiedyś grałem w twoją mapkę, pamiętam. Chyba coś ze świątami? Ze świętami było? Nie jestem pewien. Ej no, no tak łażę tutaj już minutę. Czekajcie. On będzie gdzieś w takim miejscu. Wiem! Nie, nie ma go tutaj. Kiedyś miałem przycisk, słuchajcie, na głowie. To było zabawne. To było zabawne. Chyba w mapce od owca kropka p l mi się wydaje. Czy to jest mapa typu unfair? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. To niebo też jest interesujące, co? Zobaczcie, jest tam... Po prostu jest jakaś jedna wielka, płaska platforma i patrzcie, proszę bardzo, tam jest jakiś blok świecący. Ciekawa sprawa. No gdzie jest ten przycisk, kurde? Jest, patrzcie. Wow! Koniec, TheDino trzy, daj diaksa, daj diaksa. E, nie, to jednak nie koniec. O nie, chyba sobie jaja robisz, twórco. Haha, żart, nie koniec, no pięknie, ej. Nie, no wiem, że to nie koniec, mapeczka jest na dwadzieścia pięć minut. Oho, no nie. No i się zaczęło, słuchajcie, no i, no i się zaczęły trolle mnie tutaj. Na pewno ostatni bloczek będzie jakiś strollowany. Bo tutaj wszystko jest na razie proste bardzo. Okej. Wow. Nie! Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Na chwilę się wyłączyłem.
Ale spokojnie, nic się nie działo, po prostu skupiam się. O właśnie, widzicie, no wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie, no wiedziałem, wiedziałem. Człowiek się stara, jeszcze nie umie do tego skakać. O właśnie, zjem sobie marchewkę. A, a tutaj proszę bardzo, takie trolle wyskakują. Czy to było już na końcu? Chyba nie. Okej, okej, chyba, chyba jesteśmy bardzo blisko. Tak, tam jest skrzynka. Ale nie, tutaj na pewno coś jeszcze będzie. Jakiś bloczek dirta, chamsko postawiony. Dobra, czekajcie. Bierzemy to. Mycelinium, bierz to, po co tu przyszedłeś. Dzięki! Po co mi mycelinium? Po co mi mycelinium? Czy, czy to będą jakieś dialogi? Chciałbym z kimś pogadać na tej mapeczce. Aha, chciałbyś. Ja już wziąłem mycelinium ze sobą. I co ja mam z tym mycelinium zrobić? O właśnie. Co tu się dzieje? O! <laughs> Aha. Przepiękny dropper. Fantastyczny. Naprawdę, no, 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 piękny. Nie no, niesamowity. Co się dzieje? Dzień dobry, witam państwa w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, witajcie. Naszego teleturnieju. Um, jakby go tutaj nazwać? A, obojętnie, nie chce mi się wymyślać tytułu. Co by tutaj powiedzieć? Zadaniem naszego uczestnika jest zebranie jak najwięcej emeraldów. Okej, zaraz zamkniemy pana w skarbcu. Powodzenia. Aha, do roboty, czas już płynie. A co ja mam tutaj zrobić z tym? Co? O. Ha? Co? <laughs> Co tu się dzieje? O co tu chodzi? Nie. <laughs> Co tu się stało? Tu są notebloki jakieś. Tutaj nic nie działa. Tu nic nie ma. <laughs> O co chodzi? O co chodzi w tej mapeczce? Znaczy ja wiem, że w tej mapeczce no tutaj nie wiadomo o co chodzi tak naprawdę, ale... Drugi emerald, no dobrze, no nie mam opcji zebrania większej ilości. Mam dwa emeraldy, panie. Mogę jakoś wydać? Myślałem, że to jest kliker na początku, ale nie. Czas wciąż płynie. Tak, widzę, wiem. Ja, ja nic nie robię, po prostu czekam na kolejnego emeralda. Co ja mam robić, panie? O, trzeci. No i co? O, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, wybaczcie, ale ta mapa jest naprawdę pozbawiona sensu. A, to stamtąd lecą emeraldy. Mam survival? Nie, ale bym tam chętnie podskoczył. Czas się kończy. Trzy, dwa, jeden. Odliczaj sobie, odliczaj. Trzy. O Jezus Maria. Nie, powiem wam, że jak na razie to ta mapka mnie bardziej irytuje niż mnie bawi. Nie wiem jak wam, nie wiem jak was, ale, ale, ale jak na razie jest dość irytująca. No, co by tu więcej mówić. Jeden. Kończ już. Kończ, panie. Fajnie, mam cztery emeraldy. Pięć. No, nie doleciał do mnie. Owca, okej. Okay. Kolorowa owca. Czy ty wybuchniesz? Nie?
Witaj, ten teleturniej to był mój eksperyment psychologiczny. Emeraldy były podawane w równych odstępach czasu, niezależnie od tego, co robiłeś. No, poważnie. E, chciałem sprawdzić, czy będzie ci się zdawało, że określone przyciski dają emerald. Widziałem podobny eksperyment na kanale Vsauce na YouTube. No nie, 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 nie. Witaj, zastępco, zastępny, pomocnika podopiecznego. Co? O. O. Idźcie sobie. Wiecie co? Gdzie ja mam iść? O mój Boże. Panikuję. Panikuję. <laughs> O! Wow. Nie mogę iść do góry. To gdzie ja mam iść? Tam? Boże święty, co się dzieje? Przycisk, o. Alarm. dwa plus dwa, pięć. Nie? No to trzy. Stolica Francji, Madryt. Czy wszystko mnie zabija? E, nie. Czy krowa jest mobem agresywnym? Tak. Jakieś pytanie? Pierwsza odpowiedź. Fajna mapa. Dachówka. O Boże, ta mapa naprawdę nie ma sensu. Brawo. Brawo, brawo, brawo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tak na serio to żart. <laughs> Chcesz grać dalej w tę mapę? Nie. Nie chcę, naprawdę nie chcę. Powiem wam, że spróbuj pytanie z jedną odpowiedzią. Myślą, że odpowiem dobrze. Zgodzę się z tobą. Tak, to bardzo fajne zwierzę. Ogólnie tak, tak, paleontologia jest naprawdę fajna. O nie. Powiem wam, że boję się naprawdę, co ja tutaj na tej mapie znajdę. Co? O co chodzi? To byłoby dobre na miniaturkę? Chyba nie. Chociaż podpis, ta mapa nie ma sensu. O, coś takiego. Hmm? Ale chyba już miałem taki film kiedyś. <laughs> Z mapą bez sensu. Dobra, naci- nie naciskaj tego przycisku. Nie. Nacisnąłem i co? O nie, straszne rzeczy. Dobra. Okej, czekajcie, na spokojnie, co tutaj się dzieje? Pytanie. E, która odpowiedź jest właściwa? Spróbujmy coś trochę trudniejszego. O Boże, a jakie jest pytanie? Jakie jest pytanie? Która odpowiedź jest właściwa? O nie. Lewitacja. No jaja se robisz? Twórca mapki? Przecież to jest, to jest jakaś... No nie. Małomówne osoby, jest listopad, lol. O Boże święty, o co tu chodzi? Naprawdę ta mapie, na mapa jest kompletnie bez sensu, ale no cóż mogę wam powiedzieć. Gramy, nie? O, <laughs> za... nie widziałem tego T N T. Pyk.
Ła, mogło wybuchnąć. Tam coś jest. Rox M B M E A odcinek pięćdziesiąt pięć, to na pewno jest ta odpowiedź. Nie. Nie czytam, słuchajcie, tego za bardzo. Na razie próbuję trafić. Jaki lol. Gdybym był twórcą mapy, gdzie bym wsadził właściwą odpowiedź? Gdzieś tutaj. Nie, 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 gdzieś tam. Tej, tego nie wcisnąłem jeszcze. To na pewno jest tamten. O, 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 o. Nie. Może gdzie indziej powinienem polecieć, na przykład tutaj. <laughs> Aha. Lewitacja. Co tam jest w tej skrzynce? Nie mogę jej otworzyć? Nie no, słuchajcie, ja nie będę tracił życia na szukanie właściwego przycisku. Okej. To jest ten. <laughs> Gdzieś tutaj, czekajcie. Aha, czyli to jest... Aha, okej. Okno, odpowiedź okno. Okno. Brawo, okno. No super. Co mi to powiedziało? Game Mode uh, Adventure, proszę bardzo. Cześć. Dobra, rozkminimy aktualną sytuację. Ojej. O nie. Umarł. I co? Ja też mam umrzeć? Chyba tak. Musimy zginąć. No niestety. Ach, tak chciał twórca mapy, no. <laughs> Co mogę zrobić? Respawn. O, właśnie tak. Boss fight, co? Okej. Witam państwa na arenie! Cały czas jesteśmy w jakimś teleturnieju, słuchajcie. No witam, witam. Dzisiaj znaleźliśmy... Ach, dio, śmiałka, tak, śmiałka, który będzie walczył z Ender Dragonem. O kurde. I użyję do tego... Nie, nie tego miecza. <laughs> Aha. Łopaty! Panie i panowie, to będzie wspaniała walka. No, pokonam jednym hitem go. Nie tego? No to co, patyk mi dasz do ręki? O, tak. Złota motyka zawsze na propsie. No, chodź tu, smoczku. Pokaż, na co cię stać. Tego też nie? No to co takiego? Zaraz, co? Jeden smok to za mało? Cicho, ludzie, nic nie mówcie, jak to? To będą dwa. <laughs> Okej, dobra, mamy dwa smoczki. Jeszcze zrobimy klimat. <laughs> Będzie walczył używając gąbki. Powodzenia, lol. No dobra, to raczej się nie uda. Tutaj by pokonać Ender Dragona. Aha, okej, dobra, dobra, dobra. Brawo, ale to jeszcze nie koniec. Co mi jeszcze tutaj dasz za wyzwanie? Widery? Został jeszcze jeden niepokonany potwór. Tak, creeper, to będzie creeper. Ghast, o nie. No i czym mam go rozwalić? Przepraszam, co się dzieje? A, ucisz się, Sensei Ghast. On jeszcze nie jest gotowy, muszę cię wyszkolić, mój uczniu. Co tu się dzieje? Sensei <laughs> jakiś, słuchajcie. Jeśli faktycznie chcesz pokonać ostatniego bossa na tej mapie i w końcu skończyć tą głupią mapę, tak! Chciałabym skończyć tą głupią mapę. Musisz wykonać to ważne zadanie, ściąć drewno, prawda? Podziwiaj zmieniające się bloki. Okej. Wow.
Nie, no to wygląda fajnie. No dobra, coś w tym jest takiego, takiego magicznego i chcę się na to patrzeć. Hmm. Mhm. Okej. O, zobaczcie. Gaz został zabity przez Dedino trzy. O, okej, chwila. Zmienię sobie tylko kolor tekstu. Dobra, gdzie jesteś na mapie? Chwila, robisz trening? O nie. Jak skończysz trening bez senseja Gasta? No właśnie. Ech. Bez treningu przecież nie pokonasz ostatniego bossa i nie skończysz tej głupiej mapy. Dokładnie to samo usłyszałem. E, od Gasta chyba. Um... O nie, tu się coś jeszcze stało. Dobra, ja będę twoim trenerem, przecież ja zrobiłem tę mapę, no właśnie, więc yy, patrz na bloki, to ważne. Patrzę cały czas. No i co? Jak będzie jakiś bloczek, to będę musiał go pewnie złapać albo wyłowić. Zapamiętałeś ich kolejność, prawda? Nie, dobra, jeszcze tak popatrz godzinę i będzie. Nie zapamiętam! Nie ma mowy. Nie ma mowy, że zapamiętam ich kolejność, ich jest za dużo. Godzinę później, no tak. Przecież mogę zrobić tak. <laughs> Po sprawie, możesz walczyć z bossem. No pięknie, ten trening na pewno mi pomoże. Tylko pamiętaj o właściwej kolejności. Mysz flagowa, ponieważ mrówkojad, niedźwiedź brunatny, czy jakoś tak. Co? Okej. Kolejny boss fight. Mhm. Ja sobie, wiecie co, wezmę Times trzy tysiące, żebyśmy cokolwiek tutaj widzieli. Epic fight. Boss fight. Battle. Okej. Gdzie? Kto? Jak? A w sumie jednak nie, bo nie. Nie ma bossa, lol. Okej, dobra, dobra, dobra. Nawet się tego spodziewałem, powiem wam. Jak chcesz, poleć do pokoju końcowego, nie będę cię już teleportował, bo nie. Okej, to są kordy. pięć, sześć, piętnaście, sto cztery. No dobra, lećmy. <laughs> pięć, sześć, piętnaście, sto cztery. Mm, pięć, sześć, tak? piętnaście, sto cztery. No dobra, zobaczmy w takim razie ten pokój końcowy. Gdzie to jest? pięć, sześć, czternaście, sto cztery. Ej, no tepniemy się tam już, dobra. T P, małpa player, pięć, sześć, piętnaście, sto cztery. Okej, dobra. No i jesteśmy w porządku. Ten przycisk robi dźwięk, wolę go nie wciskać. Dźwięk, dziękuję za grę. Mój kanał na YouTube Wrona Bros. No słuchajcie, mapeczka miała być na dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Ja tutaj ee, w osiemnaście minut ją przeszedłem, więc naprawdę dobry czas. Cóż, cóż mogę wam powiedzieć? No nie, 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 nie. No, no rzeczywiście mm, komend jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Ale jeśli mam być szczery, no to niezbyt przyjemnie mi się w tę mapeczkę grało, nie wiem. Jeśli, jeśli chodzi o komedię, no to tej komedii tutaj za dużo, za dużo rzeczywiście nie było. Mm, rzeczywiście jest ona pozbawiona sensu i taka w sumie ta mapa miała być, <laughs> więc no ciężko mi ją tutaj w jakiś sposób skomentować. E, co zasługuje tutaj na fajny plus, to myślę te statki wyglądały całkiem ciekawie. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Szkoda, że nie mogłem po nich skakać na przykład, czy coś w tym stylu. Bo nie mogłem chyba, prawda? No nie, Takie, taka, taka jakaś bitwa w powietrzu z gastami. To było naprawdę fajne.
Bardzo podobał mi się też etap ze smokiem. Kiedy, kiedy po prostu mieliśmy tutaj jakiś, jakiś krótki dialog i, i rzeczywiście były jakieś heheszki. Ale tak poza tym, no to, no to rzeczywiście mapeczka była dość mocno irytująca, no. No myślę, że wy również to zauważyliście. Ale chcieliście, żebym przetestował. Jeden z was właśnie napisał koment- komentarz, a może właśnie zagrasz w Confusion od Dedino trzy. No to zagrałem, słuchajcie, zobaczyłem, obejrzałem. No i tak jak mówi autor, mapeczka rzeczywiście pozbawiona jest kompletnie sensu. Mam nadzieję, że wytrzymaliście, że nie wkurzyliście się tutaj na Minecrafta ani na ten odcinek, że was również on nie poirytował. Dziękuję za oglądanie tego materiału, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro o godzinie jedenastej w kolejnym filmie. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć! Haha, mistrz, słuchajcie, mistrzostwo po prostu. Na razie.